Zobaczmy House Flippera. To nowy materiał z nowej tej, to z nowej ekipy.
Cześć wam, czołem.
Zobaczymy to, widzowie. Pozdrawiam Kiszak Archiwum, widzowie. Zostawcie lajka pod materiałem.
Cześć wam, czołem.
Cześć.
Dzisiaj będziemy mierzyć się z House Flipperem 2.
Z House Flipperem 2, a dokładniej z twórcami tej gry, ponieważ są dzisiaj z nami w studiu i spróbujemy pokonać ich w ich własnej grze.
Cześć, jestem Artek i razem z Kubą pracujemy w Frozen District. Ja zajmuję się poziomami, a on grafiką 3D.
Ej, widzowie, twórcy House Flippera naprawdę wypuścili bardzo dobry produkt jakościowo, to ja muszę ich pochwalić. Oznaczony Minecraft, a to jest materiał sponsorowany, bo House Flipper miał bardzo, ale to bardzo silną kampanię marketingową, której też byłem częścią, czysto teoretycznie.
Przygotowaliśmy specjalne zawody, które pozwolą raz na zawsze rozstrzygnąć kwestię tego, kto zna się na grach lepiej. Ktoś, kto śni po nocach w zerach i jedynkach oraz zna grę od podszewki, czy ludzie, którzy wrzucają filmiki do sieci. Mamy dwie konkurencje.
Pierwsza z nich to w ograniczonym czasie wybudować od zera jak najładniejszy dom. Druga to wykończenie sypialni, czyli meblowanie i dekoracja. Na koniec nasze prace oceni reszta deweloperów z Frozen District i wybierze zwycięzcę.
Żeby nieco wyrównać szanse, poprosiliśmy Artura i Kubę, by podzielili się pracą i by jeden z nich obsługiwał klawiaturę, a drugi mychę. Zawody czas zacząć, ale widząc, że nasz perfidny plan wyrównania szans wziął w łeb i nasi goście wzięli się błyskawicznie do pracy, postanowiliśmy nieco porozpraszać dwójkę devów natrętnymi pytaniami.
Oj, ale dobre, fajny pomysł.
Na pierwszy ogień rzuciliśmy coś oczywistego, żeby uśpić ich czujność. Jak House Flipper 2 różni się od jedynki?
Fundamentalnie. No, w zasadzie w jedynce co czasem
Czajcie, nie? Widzowie, gra o budowaniu domów jedynka od dwójki różni się fundamentalnie. Czajcie, kurwa.
zrobić?
Futryna, bardzo dobrze.
Dobra. W jedynce nie możemy budować domków od zera. W dwójce to już można powiedzieć, że to jest takie połączenie Minecrafta z Simsami, bo w zasadzie każdą kostkę stawiasz gdzie chcesz i malujesz ją jak chcesz.
W zasadzie można powiedzieć, że gra przychodzi na start z edytorem poziomów. Wszystkie zlecenia w całej grze powstały w 100% w tym trybie. Źle to wygląda.
O, to jest dobre.
I jest to zwyczajnie edytor poziomów, który jest dostarczony z grą, gdzie ci bardziej kreatywni
Kreatywni
To jest taki oldschoolowy sposób robienia gier. Wiecie, jaka inna gra powstała dokładnie w taki sam sposób? Która gra pierwszy miała stworzona system tworzenia poziomów i map, a dopiero później na tej podstawie zrobili linię fabularną? Warcraft 3. Cała kampania Warcrafta jest zrobiona w systemie map Warcrafta. I to jest giga dobre. I jak jeszcze udostępnić ludziom te narzędzia, to oni będą robić niesamowite rzeczy. No wiadomo, że sufit Warcrafta i sufit... <laughs> Czajcie, nie? Sufit House Flippera jest niżej.
<laughs> Czajcie, nie? Ja chyba przez cały odcinek będę takie żarty rzucał. Ale udostępnianie takich narzędzi graczom powoduje, że żywotność twojego dzieła jest o wiele dłuższa. Więc to jest bardzo dobra sytuacja, żeby zbudować sobie społeczność.
Gracze mogą tak naprawdę tworzyć od zera swoje poziomy po prostu, które udostępniają innym.
Bo to było główne ograniczenie jedynki, tak? Nic nie mogłeś tam edytować, jeśli chodzi o ściany.
Gracze wymyślali
A my czytaliśmy też dużo recenzji w ogóle DS, nie DS-ów, no i chuj. 2 minuty materiału, ten zjeb znowu coś gada o DS-ach. Niestety, tak już jestem, no dużo gadam o Dark Soulsach. To była główna rzecz, która była zarzucona względem House Flippera 1 i House Flippera 2, że dwójka jest mniej szczegółowa w stosunku do jedynki. Ma wrzucony całkowicie dodatkowy system budowania i ludzie w recenzjach tych negatywnych nie zauważali, a zauważali na przykład mniejszą szczegółowość, nie? To ciekawe.
jakieś niesamowite obejścia.
Mam to skasować, czy co?
Tak, nie, nie, cofnij. W stylu, że robili pełne ściany z książek, czy jakieś totalnie, totalnie bardzo kreatywne rzeczy, bo trzeba powiedzieć, że są to kreatywne rzeczy, natomiast były to ograniczenia, które głównie programistów po prostu nie mogli nic z tym zrobić.
No nie był projektowany House Flipper 1 pod taki sukces po prostu.
Rozciągamy.
W czym według Was tkwi przyczyna sukcesu części pierwszej?
Nie wiem, czy powinniśmy powiedzieć, że nie wiemy. Ja mam wrażenie, że taki relaksujący element tej gry, że niskim kosztem widzimy jakieś efekty naszej pracy.
Każdy lubi osiągać porządek w pomieszczeniu, ale nie każdy lubi wkładać wysiłek w to, żeby to zrobić, a przed ekranem komputera jest to po prostu prostsze, bo nie angażujemy <laughs> siły mięśni, no poza klikaniem i ruszaniem myszki, ale to jest ćwierć tego.
Graj. Graj i mów.
Ale w złą stronę ten dach poprowadziłeś.
Widząc, że nasze pytania całkiem nieźle wprowadzają chaos na budowie naszych rywali, sami wzięliśmy się ostro do pracy.
Taki domek w lesie, nie?
No właśnie tak mi się wydaje, że taki drewniany będzie chyba najodpowiedniejszy. No w sumie nasza chatka, patrz, wystarczy, że ona tak naprawdę chyba powinna być taka prostokątna i w środku będziemy ją dzielić.
A to na haksach w Creative Mode.
Dobra, no, z jakimś twistem.
Stój.
Ja bym dał obok w ogóle jakąś taką wieżę.
A tutaj malutkie geranium.
Ale to właśnie taki, wiesz, punkt widokowy na tej wieży chyba bym zrobił. Tak jakby, że wiesz, wieża jest taka i potem idzie to tak, nie?
No można, no.
Ciekawe jak wytnę tutaj te ściany wszędzie, to czy ten daszek zniknie?
Czy ten dach zostanie? No zobaczymy zaraz.
No właśnie. Okej.
No i elo, nie ma praw fizyki.
Ja bym to zostawił, bo to wygląda, wiesz, imponująco. <laughs> Mam nadzieję, że Artur po architekturze, jak to ogląda, to się skręca w konwulsjach teraz.
Przepraszam bardzo.
Co ci się nie podoba?
Nie.
Jezu, ale powiem ci, wyzwala to takie.
Ładny dom typu fiut.
No bo kto ci oceni? Znaczy dobra, dewowie nas ocenią.
No właśnie, nie? No, Bonkol, dobrze mówisz, nuby. Ja tam, żeby wybudować dom, to rusztowanie stawiałem i sam własnymi siłami na to wchodziłem. A oni se latanie włączyli. Nieludologicznie.
Ale wiesz, o co mi chodzi.
Ale ja się czuję jakbym miał 5 lat i bawił się klockami Lego.
Tak, ja też.
Totalnie, wiesz, masz tą swobodę.
Dobra.
A, okej. Możemy takie szerokie zrobić?
Mhm. Kolego.
O damn. No ja myślę, że wow, że to jest... Devowie tego lepiej nie zrobią.
Nie zrobią, nie zrobią.
Powiedz, mucha siada czy nie siada? Nie siada. Nie siada.
Widząc, z jaką gracją Kuba i Artur kładą kolejne szlify na swoim domku,
Krzywo, kurwa.
zapytałem z rozżaleniem, gdzie był House Flipper, kiedy robiłem generalny remont.
Tak zupełnie nieironicznie, a płoty tak. Tamten. To ten.
Dobra.
To niektórzy już wykorzystują House Flippera 2 jako takie laickie narzędzie do projektowania architektury, bo przykładowo moja znajoma, która była faną jedynki, no ale właśnie w jedynce nie było tej możliwości budowania od zera, no zaczęła tworzyć plan swojego wymarzonego mieszkania, które ma zamiar kiedyś wybudować, bo jest architektem, tak rzetelnie.
Narzędzie do wizualizacji. Dokładnie. Domowo. No.
I korzysta z, prawda, tego bardziej skomplikowanego oprogramowania do prawdziwej, do architektury, która faktycznie powstaje. Natomiast jest to fajne narzędzie do takiego prototypu, bo mamy dostęp już do wymiarów, do okien, do wszystkich takich no, stricte branżowych rzeczy, które mogą się przydać przy wczesnym planowaniu. O, tak to nazwę.
Ej, czajcie to? Idziecie do architekta i on odpala Steama, <laughs> House Flippera. No tu pan będzie miał sypialnię. <laughs> No ale w sumie to architekt wnętrz mógłby na House Flipperze pracować, nie? Skoro oni robią wizualizację tylko.
House Flipper 2
Nie robią takich konstrukcji jak domy i fundamenty, które muszą być policzalne i muszą się zgadzać z pewną matematyką, tylko sobie robią rzeczy, żeby ładnie wyglądały.
może więc zachęcić młodych ludzi do wejścia w temat bardziej profesjonalnie.
Mamy nadzieję, że tak będzie.
O Boże, ja jestem po architekturze i nie polecam za specjalnie. 6 lat psów.
Artur de facto wyprzedził moje pytanie o to, czy wykształcenie architekta w jakiś sposób pomogło mu przy pracy nad House Flipperem 2.
Mi wykształcenie bardzo pomogło, bo ta praca była pisana dosłownie pode mnie, bo ja jestem po tych 5 latach architektury na Politechnice. Weź to kolorowane. Też zawsze chciałem pracować w game devie, więc tak jakby złożyło się to w pewnym momencie idealnie, że trafiłem do Frozen District.
No, ładny domek. Taki plażowy. Amerykański taki, nie? Styl trochę.
Chłopakom praca szła niezmordowanie dobrze, dlatego by podkopać ich morale, zapytaliśmy ich o największe wyzwania, jakie napotkał każdy z nich podczas produkcji gry.
Myślę, że ujarzmienie tutaj Unity i grafiki było bardzo trudne, ponieważ no, ta gra jest dość specyficzna.
Game House, no.
Wszystko możemy kustomizować, wszystko gracz buduje praktycznie od zera, więc nie możemy korzystać z takich typowych technik dla optymalizowania grafiki, jakieś wypiekanie światła, jakiś static batching czy coś takiego. Te rzeczy u nas no, niestety nie działają, przez co optymalizowanie tego i żeby to ładnie wyglądało jest bardzo trudne. No, ray tracingu nie włączymy obecnie, no, ray tracing no,
Niesamowite, nie? Patrzcie, deweloper gry gada o optymalizacji jej. Kurwa. Zapiszcie sobie ten film, bo to jest rzadkość. Właśnie, okno na wschód, no, dobrze gadasz, Flamey, dobrze gadasz.
działa jak działa i myślę, że to jest największe wyzwanie, żeby ta gra wyglądała ładnie, wszystko się dało kustomizować i żeby to jeszcze jako tako działało. Wydaje mi się, że nawet udało się to wykonać w takim fajnym stopniu. Szczególnie jeżeli ktoś gra na ultra i zrobi sobie ładny domek, to ta gra potrafi ładnie wyglądać. Przynajmniej to jest moje osobiste zdanie. <laughs> Jestem art directorem, więc <laughs> ciężko jakbym mówił inaczej.
Bardzo, bardzo od technicznej strony do tego podszedłeś. Bardzo ciężko było przeskoczyć to, że przynajmniej mi osobiście, pamiętam, jak tworzyłem pierwszy poziom, miałem taką naleciałość z architektury, że no przecież muszą się zgadzać piony kanalizacyjne, przecież toaleta musi być to pod toaletą, przecież jak to tak kominek w salonie
Ej, bez kitu, Dawid, ty uwzględniłeś to u siebie? Że piony kanalizacyjne się nie zgadzały? <laughs> Bez kitu.
i ten pion nie ma ujścia nad dachem. No kurde, przecież nie mogę im tego pokazać, bo mnie wyśmieją. A potem patrzę, że jeden z kolegów, który wtedy tak projektował dla fanów, zrobił toaletę nad salonem na drugim piętrze i wszyscy przyklaskiwali, jakiś świetny dom.
Ale dopowiemy im, że po prostu
Jak dodadzą windy.
I to było takie trochę otwierające oczy, że może nie trzeba super realnie robić poziomów, bo gracze jednak nie mają świadomości, że niektóre rzeczy nie powinny być nad sobą.
Jak długo powstawała dwójka i jak bardzo opierała się na jedynce pod względem technicznym?
Dwójka to została kompletnie napisana od początku i powstawała gdzieś, nie wiem, z 4 lata, 5, tylko początki tego były takie, że pracowały nad tym jedna osoba, która pisała całą architekturę pod to. Potem była druga osoba, potem byłem jeszcze ja, tylko Moje pół roku ogólnie produkcji tej gry wyglądało tak, moje pierwsze pół roku, że całe to pół roku zostało wyrzucone do kosza i zrobione też na nowo.
O.
Także to... Ale wyszło to na dobre. Dużo rzeczy się po prostu nauczyłem przez ten czas i bardzo się cieszę, że zostało to wyrzucone, bo gdyby nie zostało wyrzucone, to wydaje mi się, że ta gra by wyglądała o wiele gorzej.
Tak to bywa w game devie. Czasami trzeba coś usunąć, żeby móc zrobić coś lepszego.
Dobrze mówi, świetne nawiązanie do Diablo 4. Pasowałoby je usunąć i zrobić coś lepszego. <laughs>
Tak.
Czyli jedynka i dwójka to technicznie zupełnie osobne twory.
No nawet teraz czytam na forum, że ktoś pisze, no ja nie rozumiem, czemu oni po prostu nie wzięli jedynki i jej nie ulepszyli. No to nie jest takie proste, bo to już ulepszanie jedynki to jest trochę jakby takie łatanie na taśmę. To nie działa, to do pewnego poziomu da się jeszcze to ulepszać, to na tą taśmę łatać to wszystko, ale to kiedyś wybuchnie. No już obecnie zarządzanie jedynką jest o wiele trudniejsze. Coś jak Riot Games i te wszystkie błędy, to jest ten sam case. Już mają tyle powiązań między tymi czempionami i tak dalej, taki spaghetti code się robi najprawdopodobniej tam, że to nie jest takie proste.
Co on gada? Bethesda by ulepszyła jedynkę. Bethesda to robi to tak dobrze, że wzięła Morrowinda i ulepszyła go do Obliviona, do Skyrima, do Starfielda, do Fallouta 3, do Fallouta 4, do Fallouta New Vegas, więc się da najwyraźniej. Todd Howard pokazuje what is the way.
Czy idziemy, wiesz, w metal chromowany?
Albo... O Jezu, pokaż to. Czy to się da dać na sufit?
O Boże, wygląda, jakby było zapleśniałe, nie?
<laughs> Tak. Tekstura najeżdża.
Łopanie, łopanie, kto to panu tak...
Nie no dobra, piętrowe będą zabawne.
<laughs>
Ale jakoś w ten sposób?
Nice. No, domek letniskowy, nie?
Ale paskudny dom.
Tak, dla całej grupy kolonijnej. Wejherowo 5 D pozdrawia, nie?
Ale no w sumie to jest kolonia, nie?
Witamy w kolonii.
O, jaki słodki!
O Boże! <laughs> A nad drzwiami, jak będą nas pytać, w jakim to jest stylu, to będziemy mówili, że w naszym. Nożyczki, bo na przykład ktoś jest, może to jest obóz fryzjerski, albo nie lubi swoich osób w spokoju. Ja myślę, że jest idealnie.
Też myślę, że jest idealnie.
Wiesz, żadne dzieło nigdy nie jest skończone, nie? Zawsze można coś jeszcze...
Oprócz tego.
<laughs> Oprócz tego.
<laughs> To jest skończone.
Nie szedłem w tę stronę, ale masz rację, tak.
Ej, jak ja widzę, że ktoś w domu ma taki napis, to kurwa od razu zakładam, że jest psychopatą, nie? Kto kurwa normalny ma napis w domu żyj, kochaj i śmiej się. Serio, no nie oszukujmy się, kurwa. To jest kodeks postępowania, żeby psychopata o nim nie zapomniał nigdy.
Mamy już wyniki. Jak widzicie, niestety
No.
Nie udało nam się pokonać twórców, ale chyba sami byśmy się zdziwili, gdyby nam się udało. Arturowi i Kubie serdecznie gratulujemy wygranej. Nie jest to duże zaskoczenie, ale my bawiliśmy się świetnie i jesteśmy bardzo wdzięczni, że mogliśmy gościć ich w naszym studiu.
Game House zrobili.
Wnioski po dzisiejszym odcinku dostrzegam dwa. Deweloperzy znają swoją własną grę i nigdy, ale to przenigdy nie powierzajcie mi ani mi w duecie z Ulą zbudowania oraz urządzenia nowej siedziby gry online. Pod żadnym, absolutnie żadnym pozorem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć.
Essa. No. Kuba Paluszek dobry materiał zrobił, widzowie, nie? Giga dobry materiał. Chcecie zobaczyć to o Suicide Squadzie jeszcze?